Już po raz czwarty mieszkańcy Tarnobrzega i okolic bawili się nad Jeziorem Tarnobrzeskim na festiwalu piosenki żeglarskiej Nowy Brzeg, Nowa Fala. Głównym organizatorem imprezy był Jacht Klub Kotwica, który w naszym regionie od kilku lat promuje sporty wodne i kulturę żeglarską.
Zaczynaliśmy w 2007 roku. Impreza nosiła nazwę Święto Morza i Wisły i tak naprawdę była jakimś tam wstępem sprawdzającym nasze możliwości organizacyjne do organizacji dużej imprezy, wielkiej imprezy i imprezy godnej Tarnobrzega i tej ziemi, na której nie było tego typu imprez. Chodziło nam o to, żeby zrobić imprezę regionalną, ważną w kraju, na tej mapie festiwali szantowych. A skąd pomysł w ogóle na to i skąd miejsce? Bo w 2007 roku tak naprawdę nie mieliśmy jeszcze wody w jeziorze, czy było jej niewiele. No ja chciałem jako pomysłodawca propagować kulturę marynistyczną, piosenkę żeglarską, same sporty wodne, przede wszystkim żeglarstwo. No i propagować Tarnobrzeg, nasz powstający wówczas zalew. No i mam nadzieję, że nam się to z każdym rokiem udaje coraz lepiej.
W organizację tegorocznego festiwalu włączył się również lokalny samorząd oraz Tarnobrzeski Dom Kultury.
Uważam, że jest to jedna z cenniejszych inicjatyw kulturalnych naszego miasta. Przy okazji propagujących Jezioro Tarnobrzeskie, a więc to, co nam bardzo mocno leży na sercu i liczymy na rozwój turystyki właśnie poprzez ten niespotykany w skali europejskiej akwen. Sama impreza, no cóż, no jest to też ewenement, ponieważ z jednej strony ogromna liczba klas regatowych, które w trakcie dnia, w trakcie dwóch dni na Jeziorze Tarnobrzeskim odbywają się regaty w wielu klasach, nie tylko żeglarskich, ale również miłośnicy windsurfingu, ale również regaty kajakarskie, a przy tej okazji oczywiście festiwal szantowy, festiwal pieśni marynistycznej, a więc zespołów bardzo znanych, które goszczą w Tarnobrzegu. Myślę, że wielu sympatyków żeglarstwa, w ogóle marynistyki ma wielką dwudniową ucztę.
Płyń stary, płyń, niech wiatry ci sprzyjają, od sztormów złych niech chroni dobry Bóg.
Tym razem pogoda dopisała. Koncerty przyciągnęły wielu miłośników piosenki żeglarskiej. Podczas dwóch dni na scenie zlokalizowanej na wodzie wystąpiły znane i lubiane zespoły, które od ponad 20 lat grają na polskiej scenie szantowej.
Przed zgromadzoną nad jeziorem publicznością zaprezentowali się m.in. EKT Gdynia, Ryczące Dwudziestki oraz ojciec festiwalu Andrzej Korycki.
To są tuzy tej sceny szantowej i fajnie, bo te zespoły niosą dalej wiadomość o fajnym festiwalu w Tarnobrzegu, fajnej imprezie. I dzisiaj mogę powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że Nowy Brzeg, Nowa Fala jest imprezą znaną w kraju, dobrze ocenianą, pomimo tych problemów wcześniejszych pogodowych. No i oczywiście nasze ambicje są takie, żeby były jak najlepszą. No.
Ten okręt, którym płynął, na morza leży dnie, lecz nikt z nas to nie wierzy, honoru słowo dam, bo mimo wszystko przeżył, wszak tak obiecał nam. Płyń, stary, płyń, niech wiatry ci sprzyjają, od sztormów złych niech chroni dobry Bóg. Nocą prócz gwiazd niech szlak twój oświetlają życzenia, byś powrócił do nas znów. Płyń, stary, płyń, niech wiatry ci sprzyjają, od sztormów złych niech chroni dobry Bóg. Nocą prócz gwiazd niech szlak twój oświetlają życzenia, byś powrócił do nas znów. Będziemy stać na kei, choćby przez lat 100, nie zbraknie nam nadziei, że znów ujrzymy go i w tawernianym dymie opowieść będzie snuł, a potem znów wypłynie. My zostaniemy tu. Płyń, stary, płyń, niech wiatry ci sprzyjają, od sztormów złych niech chroni dobry Bóg. Nocą prócz gwiazd niech szlak twój oświetlają.
Wybieramy takie zespoły, które mają coś do przekazania, czyli to są zespoły, które śpiewają własne piosenki, którzy jakby na własnych przeżyciach, emocjach układają tą całą muzę. Większość rzeczy też są to tłumaczenia z języka angielskiego. Wybieramy najlepsze zespoły. Jeżeli coś robić, to z najlepszymi. No i tak to się dzieje. Śpiewamy o wodzie, o szeroko pojętych oceanach, morzach, jeziorach, rzekach. No, jesteśmy nad takim pięknym zbiornikiem, który ma być oddany ludzkości tej lokalnej, ludziom, po to, żeby mieli szansę odpoczywać koło domu. No to jest wspanialsza rzecz, jaka może być. No, a ludzie chcą słuchać tej muzyki, więc czysta, piękna zabawa.
Po raz trzeci na festiwalu gościł także kapitan żeglugi wielkiej Waldemar Mieczkowski.
Transatlantyki na oceanach, a krążowniki w rejsach ćwiczebnych. Każdy z nich musi mieć kapitana. Nasz kapitan też jest potrzebny.
Ja byłem w Tarnobrzegu wcześniej dwa razy już. Raz byłem na spotkaniu załogi przed rejsem i raz byłem na balu żeglarskim klubu Kotwica. Ale pierwszy raz właśnie występuję tutaj nad jeziorem, jest w ogóle przepięknie. Scena jest na wodzie, co ma swoje fajne strony, bo to jest takie środowisko fajne, bo widać żagle, widać fale i tak dalej. W tym otoczeniu właśnie, tu gdzie jest woda, tu gdzie pływają jachty, są regaty jeszcze w międzyczasie, to śpiewanie piosenek żeglarskich to jest w ogóle rewelacyjna sprawa, bo to naturalnie tu się łączy wszystko. Także chyba to jest najlepsze miejsce.
Organizatorzy przy każdym kolejnym festiwalu coraz wyżej stawiali sobie poprzeczkę. W tym roku oprócz sceny na wodzie pojawiła się jeszcze scena lądowa. W niedzielę wystąpiły na niej zespoły polonijne, które przyjechały do Tarnobrzega wprost z 15. Światowego Festiwalu Polonijnych Zespołów Folklorystycznych w Rzeszowie.
Naszym marzeniem było, żeby chociaż kilka zespołów, które przyjechały do Rzeszowa, wystąpiło również w Tarnobrzegu, by mieszkańcy naszego miasta również mogli obejrzeć przynajmniej część z tych bardzo kolorowych widowisk, które odbywają się w Rzeszowie. Nasza propozycja jest może trochę nietypowa, ale uważamy, że będzie to dość duża atrakcja dla mieszkańców.
Łącznie nad jeziorem zaprezentowało się 8 grup, czyli blisko 260 tancerzy i tancerek z Australii, Kanady, Francji, Niemiec, Stanów Zjednoczonych, Mołdawii oraz Wielkiej Brytanii.
Przyjechaliśmy z Strasburga, reprezentujemy Wiosnę w Szamotłach, to jest mój partner Jean i będziemy dzisiaj przedstawiać właściwie cztery tańce. Pierwszy to będzie Krakowiak, później będzie Cieszyn, następnie będzie taniec francuski, a zakończymy Lasowiakiem. Miejmy nadzieję, że wszystko się dobrze uda i spektakl również będzie się podobał publiczności.
My jesteśmy z Wuppertalu, z Niemiec i będziemy tańczyć różne tańce typu polonez, krakowiak, Beskid Cieszyński, Beskid, ja, tak będzie, nie? I po prostu mamy ładny program, kolorowy. Bardzo jesteśmy pierwszy raz tu w tych terenach, jesteśmy zachwyceni. My jesteśmy typowo amatorzy, którzy kochają taniec, kochają piosenki polskie, pieśni polskie, no i życzymy, myślimy, że wspaniale przeżyjemy tu czas z wami.
Biesiadowanie na tarnobrzeskiej plaży urozmaicały liczne zabawy, konkursy i wesołe miasteczko. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie, zarówno najmłodsi uczestnicy festiwalu, jak i ci nieco starsi.
Bawię się przyjemnie. <laughs> Generalnie woda. Wreszcie coś jest.
Coś się dzieje ciekawego w okresie wakacji, gdy sezon taki jest martwy, także widać, o ile dzieci z rodziców z dziećmi małymi przyjeżdża, także myślę, że bardzo jest to potrzebne.
No bardzo fajnie, bardzo dobrze jest. Tylko żeby pogoda się poprawiła, żeby nie padało dzisiaj.
Na pewno jest to potrzebne, przyjeżdżają ludzie, no i mogą się bawić.
Coś trzeba robić. Ludzie mieli gdzie się spotykać, przebywać razem, no i bawić się.
Warto promować chociażby ten nasz zalew i fajna, bardzo fajna sprawa. Mam nadzieję, że bardziej się to rozszerzy i może zdobędzie większą popularność.
Gotowy tuz, więc strzelam, kiedy karty Fred wyłożył mu na blat. To Fred z renonsem 7 pik powiedział nie gra flak, 4 pika.
W ramach festiwalu, jak przystało na żeglarską imprezę, miłośnicy sportów wodnych i żeglugi mogli uczestniczyć w regatach organizowanych w różnych klasach i kategoriach. Po jeziorze Tarnobrzeskim ścigali się m.in. samorządowcy, środowiska akademickie, przedstawiciele firm, dziennikarze oraz młodzi adepci sztuki żeglarskiej. Pierwszego dnia zawodnicy walczyli o puchar wiceministra Skarbu Państwa, prezesa Jacht Klubu Kotwica, prezesa Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej oraz prezesa Kopalni Machów. W niedzielę żeglarze starali się zdobyć puchar wojewody, starosty powiatu tarnobrzeskiego i prezydenta miasta Tarnobrzeg.
W dzisiejszych regatach mamy cztery rodzaje regat. Regaty samorządowe, regaty dla najmłodszych dzieci na Optymistach o Puchar Radia Rzeszów, regaty dziennikarskie oraz regaty o Puchar Prezydenta Miasta Tarnobrzeg w klasie Open, otwartej. Czyli wszystkie jachty, jakie tylko zjadą się nad nasze jezioro Tarnobrzeskie, mogą brać udział w tej klasie o Puchar Prezydenta Miasta Tarnobrzeg.
Jedziemy. Ktoś się uparł. Ktoś się uparł, żeby nie płynął pod wiatr.
Tak. No, najbardziej emocjonujące są regaty w klasie Optimist dla najmłodszych dzieciaków. Biorą udział już dzieci od 7 roku życia. Jest jedna dziewczynka, która ma 7 lat. Jest to taka bardzo emocjonujące są te regaty, ponieważ tutaj rodzice, jak słyszeliście, bardzo z pomostu przeżywają te swoje małe pociechy.
Do tej boi ci pomogę, potem już nie dokrzyczę. Bartek, lewiej! Lewiej! Co ty robisz?
No, jest to taka fajna zabawa dla początkującego żeglarza, klasa Optimist. Jest to taka nauka. Natomiast pozostałe klasy, klasa Omega czy klasa 500, no już dla wytrawnych żeglarzy. I sporo tych załóg dzisiaj poszło. Samorządów wystartowało 7. No, spodziewamy się największego tłoku w klasie otwartej. No, będzie, myślę, około 20 jachtów na pewno startować. Jak na początek tego jeziora jest to no dość, dość znaczna liczba jachtów.
O, zamotali się tam, kurde. Ho, ho.
Regaty polegają na tym, że startuje się zwykle pod wiatr, idzie się na górną boję, czyli idzie, to znaczy płyniemy, halsówkę mamy na górną boję i później jest tutaj, dzisiaj był po trójkącie trasa, czyli opłynięcie kilka boi, prawą bądź lewą burtą i powrotem powrót na metę. I takich startów jest około 3-4 biegów. No i później są zliczane punkty, małe punkty i w zależności, która załogi były na jakich miejscach, tak to jest później sędzia liczy w biurze regat i jest to później oceniane, punktowane. Wyniki będą dzisiaj o 16:00, 17:00 na scenie w przerwie między koncertami. No dzisiaj są słabe warunki, czyli wietrzne, wieje tak jeden w skali Beauforta do dwóch w szkwałach to jest maks. Wczoraj były bardzo trudne warunki, ciężkie dla żeglarzy, ale maluchy tak samo wczoraj sobie radziły, bo wczoraj w szkwałach dochodziło do 6 w skali Beauforta, więc no są to jak na optymisty już ciężkie warunki, zwłaszcza dla takich małych dzieci. No natomiast no dzisiaj troszeczkę aura nam nie sprzyja, jeżeli chodzi o żeglarstwo, ale oby jeszcze nie lało i tutaj wszystko się odbyło tak, jak zaplanowaliśmy, czyli koncerty najlepszych zespołów szantowych, no i te regaty, żeby troszkę, bo prognozy mamy takie, że około 14 ma być no kiepsko z wiatrem, ale mam nadzieję, że się to jakoś ruszy i odbędą się wszystkie zaplanowane regaty.
Czy problem z żeglarzami jest taki, że od samego początku w zasadzie bazujemy na żeglarzach, którzy przyjeżdżają. Problem jest taki, że no, ci żeglarze, którzy posiadają własny sprzęt, no nie mogą go zostawić tutaj, powiedzmy, na dłużej. Dzisiaj sytuacja jest o tyle może lepsza niż na początku, że ten sezon trwa 4 miesiące, no i I już coś jest. Bazujemy na tym sprzęcie, głównie zawodnicy startują, którzy ten sprzęt tutaj posiadają, czy też mają na tyle mobilny, że mogą go przywieźć. Oczywiście chcielibyśmy, żeby tutaj było 100 jachtów i następne 100 przyjeżdżało, ale także obserwujemy duże zainteresowanie samymi regatami. Przyjeżdżają zawodnicy z Tarnowa, z Mielca, ze Stalowej Woli, Niska, przywożą swój sprzęt tylko tutaj na ten dzień czy na te 2 dni, żeby wystartować i pobawić się fajnie, fajnie w regatach.
Moje wrażenia osobiste, no cieszę się, że jako gospodarz mogę być miasta współorganizatorem wespół z Jacht Klubem Kotwica tego święta w zasadzie jeziora, święta żeglarstwa w Tarnobrzegu. To są jedyne regaty samorządowców, jakie się odbywają na Podkarpaciu. Ja mam nadzieję, że w tym roku wzięło udział 8 samorządów, że uda nam się na tyle skutecznie rozpropagować. Wysyłaliśmy praktycznie do większości samorządów na Podkarpaciu zaproszenie do uczestnictwa. Oczywiście no, wielu samorządowców nie jest żeglarzami. Ja też nie jestem formalnie żeglarzem, nie mam uprawnień do prowadzenia którejkolwiek z łódek w trakcie regat, natomiast no, stanowię załogę. No, tym razem była to załoga bardzo pluralistyczna, bo płynąłem w załodze z radnym Tadeuszem Gospodarczykiem, dyrektorem tegorocznej edycji festiwalu Nowy Brzeg, Nowa Fala. Natomiast wrażenia no, bardzo fajne. No, myślę, że osoby, które biorą udział czy to w części regatowej, stricte rywalizacji żeglarskiej, czy to są rodzinnie, chcą wypocząć, posłuchać festiwalowej muzyki, szant, no, powinni być zadowoleni.
Uczestniczymy już po raz trzeci. Gdzieś tam może nie udaje nam się jak gdyby zdobyć pierwszych, drugich czy trzecich miejsc, ale nie poddajemy się, jesteśmy wytrwali. Tak jak mówię, rokrocznie startujemy, jest fajnie, fajna impreza. Myślę, że pogoda w tym roku też w miarę sprzyja.
Jestem bardzo zadowolony z tego. Spotkałem się pierwszy raz z ludźmi, którzy są bardzo otwarci na to, żeby pomóc innym, wskazać, jak to wygląda, jak sprawa się w ogóle, jak sprawa wygląda, jeśli chodzi o żeglarstwo. Było to bardzo fajne przeżycie dla mnie, nowość dla mnie, ale myślę, że będę w przyszłości mógł kontynuować, być może tutaj na Tarnobrzeskim Zalewie. Zajęliśmy drugie miejsce, jestem zadowolony z tego miejsca, jako pierwszy raz działający w takim klimacie, w takich właśnie regatach.
Rzeczywiście pływałem kilkakrotnie na Jeziorze Machowskim, teraz Tarnobrzeskim. Podobno w tym roku udało nam się, czyli mnie i moim dwóm kolegom, którzy płynęli ze mną, wygrać te regaty dziennikarskie. Jestem zdumiony, ponieważ moja rola polegała tylko na ciągnięciu foka, czyli można powiedzieć, byłem bardziej balastem niż <laughs> załogantem prawdziwym, ale żeglarstwo w ogóle mnie tak pochłonęło, że od 1 sierpnia zamierzam tutaj właśnie zrobić kurs żeglarski, który będzie organizował Jacht Klub Kotwica i na pewno w następnych latach będę samodzielnie już te regaty wygrywał, a teraz to tylko tak psim swędem. A propos psim, bo moim załogantem była także moja piesunia Blanka, <laughs> która tutaj nas obserwuje. Także ona też była członkiem załogi i ten puchar to jej przekażę, a dedykuję wszystkim mieszkańcom, którzy zechcieli pojawić się nad zalewem, bo to naprawdę piękna impreza i piękna sprawa.
Fantastyczne miejsce dla rodziny, co zresztą widać, do uprawiania sportu, do wypoczynku. Naprawdę zalew jest cudownym miejscem, co widać, nawet się podoba mojej córce. Udało nam się 2 dni wcześniej, w piątek, całą ekipę zebrać, no i udało nam się wystartować. Jeszcze rano trwały negocjacje, czym popłyniemy, ale udało się. W przyszłym roku na pewno i to już będziemy mocniejszą ekipą, będziemy się przygotowywać, ćwiczyć, tak żeby powalczyć, że tak powiem, może o podium. Zabrakło nam niewiele, zajęliśmy czwarte miejsce, ale jak na pierwszy raz spotkaliśmy się dopiero dzisiaj rano po raz pierwszy całą załogą, więc sądzę, że to dosyć dobry wynik.
W Tarnobrzegu wystartowaliśmy już drugi raz. Wczoraj udało nam się zdobyć, klub żeglarski Orkan zdobył drugie miejsce. Dzisiaj polepszyliśmy ten wynik. Myślę, że jest powód do radości. Tak, żeglarstwem zajmuję się praktycznie od dziecka. Najpierw w Poznaniu, teraz w Mielcu, ponieważ tutaj mieszkam. Warunki wietrzne były może niezbyt sprzyjające, wiatr był trochę słaby. Natomiast w każdych warunkach trzeba walczyć.
3, 2, 1, 0, jedziemy! Zielona boja!
Znaczy no wczoraj rzeczywiście namówił mnie jeden z działaczy WOPR-u tarnobrzeskiego, że od lat regaty kajakarskie są wewnętrzną sprawą działającego ogniska TKKF-u Siarka. Są regaty o puchar prezesa TKKF-u Siarka. Co roku wygrywał któryś z członków, no tym razem zmobilizowany namową jednego z działaczy WOPR-u wziąłem udział i rzeczywiście tak bez przygotowania z marszu udało nam się w osadzie dwuosobowej z panem Januszem Wierdakiem wygrać. No, ja kiedyś w przeszłości trenowałem, kiedy istniała w Tarnobrzegu sekcja kajakarska TKS Wodnik, istniejąca na bazie dawnej sekcji kajakarskiej Siarki. Za młodu, na przełomie szkoły podstawowej, średniej trenowałem kajakarstwo. Zresztą no, ciut starsi mieszkańcy Tarnobrzega pamiętają, że mieliśmy spore w latach 70. tradycje kajakarskie. No, w tej chwili zostały tylko wspomnienia, ale być może jest to też impuls do tego, żeby w oparciu o taki piękny akwen ponad 500 hektarów również myśleć o organizacji sekcji kajakarskiej takiej wyczynowej na początek w grupach młodzieżowych. Natomiast no, dzisiaj w regatach żeglarskich stricte brałem po raz pierwszy udział. Żeglarstwo miałem no, dużo do czynienia w czasach harcerskich, ponieważ jako harcerz Kniei mieliśmy jedną z drużyn, Rafę, drużynę wodniacką, żeglarską. Mieliśmy dwie jednostki pływające żeglarskie i co roku na Mazurach, w Siemianach no, korzystaliśmy z uroków żeglarstwa. Oczywiście pod kuratelą, pod okiem osób mających uprawnienia, mających patenty żeglarskie.
Jesteśmy z Rzeszowa. Nie po raz pierwszy, ponieważ ścigamy się od kilku lat w Pucharze Polski. Na tej łódeczce akurat pierwszy raz w regatach. No, generalnie fajny dzień, słabo troszeczkę wiało jak na taką łódkę, zabrakło kilku metrów do wygranej. No.
Optymisty! Optymisty wracają!
Optymisty!
Na brzeg, na brzeg!
Już!
Mogę powiedzieć, że żyję żeglarstwem, a prowadzę firmę, która szyje żagle do jachtów, więc jest to część mojego życia bardzo duża.
Pinaker? O kurde, kombinują. Pinaker, ja nie mogę.
Wrażenia fajne, pierwszy raz w ogóle jesteśmy na tym zalewie. Świetny akwen, ekstra, po prostu ekstra. No ja tutaj jeszcze nie raz będę w tym roku na pewno, żeby sobie po prostu na weekendach popływać z moim sternikiem.
Ludzie jeszcze nie znają tego wszystkiego, nie rozumieją regat, nie rozumieją samej idei tego, jak te łódki ścigają się, dlaczego, w którą stronę, jak to ma płynąć. Także spokojnie, powoli, mówię, musimy się otworzyć na jezioro, musimy zrobić wszystko, żeby wypromować. No jest to taka perełka u nas na Podkarpaciu. No. Drugi zbiornik pod względem wielkości na Podkarpaciu, zaraz po Solinie. Także no, wszystko musimy robić i próbujemy robić, żeby to żeglarstwo tutaj to śródlądowe jakoś stanęło tutaj.
Nie wiem, czy nie przesadziliśmy z tymi regatami, ale na pewno jesteśmy największą imprezą organizacyjnie na Podkarpaciu, która w jednym miejscu skupia cykl regat. Takiego cyklu nigdzie nie ma, to mówię z całą odpowiedzialnością i pełną świadomością, a także festiwal, który no, jest na najwyższym poziomie, jeśli idzie o wykonawców.
Myślę, że bakcyla złapałem. Ja myślę, że to nie koniec. Po cichu szykujemy pewną niespodziankę, żeby jeszcze w tym roku odbyły się przynajmniej raz regaty albo na zakończenie wakacji, albo na zakończenie stricte sezonu żeglarskiego, bo ten sezon będzie trwał jeszcze do 30 września, żeby na tym pięknym tarnobrzeskim akwenie wodnym odbyły się jeszcze regaty. W ilu klasach, no to już będzie kwestia głównego organizatora, więc Jacht Klubu Kotwica, no bo powiedzmy samorząd może się włączać w organizację, może wspierać finansowo, może wspierać poprzez pracowników OSiR-u, ale jednak tymi fachowcami od organizacji regat, od przepisów, od kwestii sędziowskich i szeregu innych elementów całej żmudnej procedury przygotowania święta żeglarskiego w naszym mieście, no to jednak trzeba powierzyć fachowcom. Niewątpliwie Jacht Klub Kotwica pod batutą komandora Janusza Bubuli no ma doświadczenie i ma duże możliwości.
Tutaj mamy w naszym klubie, w Jacht Klubie Kotwica, no taki początek, zalążek tego żeglarstwa takiego sportowego. Chcemy tutaj zorganizować, wypromować i właśnie od takiego najmłodszego narybku chcemy coś tutaj stworzyć. To jest wszystko jeszcze w budowie, to wszystko się tutaj dopiero rozwija. Także powoli doczekamy się tu, myślę, niejednego mistrza w Polsce, a może nawet gdzieś dalej.
Naprawdę bardzo fajna impreza, godna polecenia. Szanowni Państwo, przyjeżdżajcie do Tarnobrzega. Warto.